Cześć, jesteśmy Policysters i dzisiaj będziemy rozmawiać o normalizacji hirsutyzmu.
Cześć, jesteśmy Policysters. Hirsutyzmu.
Ostatnio dodałyśmy na naszym Instagramie post dotyczący właśnie hirsutyzmu. To było takie fajne zdjęcie, pewnie kojarzycie, z nieogoloną nogą i różową maszynką do golenia. Może to nie jest aż tak kontrowersyjne, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, ale hirsutyzm budzi bardzo dużo różnych skrajnych emocji. Ada, słuchaj, czy ty spotkałaś się z takimi skrajnymi emocjami doty- dotyczącymi hirsutyzmu?
No jasne, ja, ja miałam taki moment, że wstydziłam się na przykład, no tak typowo gdzieś tam tego owłosienia, yy, ale też to bardziej ja zwracałam na to uwagę, tak jak rozmawiałyśmy i dlatego ludzie to wykorzystywali później, albo ja byłam też trochę może przewrażliwiona na tym punkcie. E, też było w sumie tak, że wiesz, y, goliłam sobie twarz czasem na przykład, nie?
Okej.
No bo, bo gdzieś tam przeszkadzało mi to i wyczytywałam na internecie, że e, warto sobie, nie wiem, ogolić twarz, to wtedy podkład będzie wyglądał ładnie. Ja kończyłam z y, krostami tylko, także teraz już tego nie robię. <laughs> Po prostu mam odpowiednią pielęgnację i wszystko wygląda dobrze.
No tak, bo kobieta z P C O S to troszeczkę musisz mieć większy asortyment tych wszystkich kosmetyków, tak? Wiesz, piankę po goleniu, żel po goleniu i inne rzeczy.
Tak, tak, tak. No tak, tak, tak.
U mnie było tak, że byłam bardzo napiętnowana ze względu na nadmierne owłosienie. I pamiętam jedną sytuację gdzieś w gimnazjum, jak jeden chłopak skomentował: Jezu, jakie ty masz odrosty na nogach, to ty nie wiesz, jak się golić? A ja spojrzałam na niego takimi oczami, mówię, ale ja tak po prostu mam.
O Jezu.
Jakby tutaj jeszcze nie było nawet tematu taki, jaki mamy dzisiaj we współczesnym dyskursie, nie? Że jest normalizacja czegoś, co jest normalne, czyli powracamy do korzeni tego, co powinno być dla nas naturalnie przypisane, a jednak nie jest i musimy walczyć z tym, aby było.
No tak, tak, no.
Więc wcześniej to było takie, jeszcze nikt o tym nie mówił, nie?
Dokładnie.
Jakby w tym kontekście, że to jest normalne, tylko raczej było to właśnie społecznie nieakceptowane. I tutaj takim głównym hasłem, który dzisiaj mam dla nas, to by było normalizujemy, a nie dyskryminujemy, nie? Ze względu właśnie na, na, nasz, na, na naszą no, skłonność do tego nadmiernego owłosienia.
Ja się z tym zgadzam.
To, z czym się też spotkałam po em, gdzieś tam naszych materiałach na Policysters, to jedna z naszych obserwujących, moich też znajomych, zapytała, powiedziała, powiedziała mi w wiadomości prywatnej: Zuza, ale nie możemy mówić o damsy, o kobiecie, która ma męskie owłosienie. Czytaj owłosienie typu męskiego, ponieważ to jest, to jest dyskryminacja i to nie jest feministyczne.
Okej, no. No, no. Okej.
<laughs> Ja wtedy mówię, że tak. Jest taka sprawa.
Owłosienie typu męskiego jest terminem medycznym, prawda?
No tak, no.
No tak, no bo jak weźmiemy pod uwagę to, że kobieta z natury jakby nie ma owłosienia na ramionach, na brzuchu, na pośladkach, nie wiem, na klatce piersiowej, dookoła sutków to się zdarza nawet u kobiet, które nie mają hirsutyzmu, no to wtedy owłosienie typu męskiego nie jest tym, że ktoś wymyślił termin medyczny będąc mężczyzną i w ten sposób mamy takie patriarchalne podejście do, do tego owłosienia, tak?
No jasne. No jasne, no.
Bo tak też zrozumiałam tą naszą rozmowę, tylko jest to termin określający owłosienie, którego kobieta naturalnie nie ma. Chyba że jesteś pochodzenia latynoskiego. To wtedy naturalnie kobiety pochodzące właśnie z tamtych kręgów kulturowych owłosienie mają większe niż my, Europejki.
Okej. Mhm.
Dla przykładu Azjaci na przykład owłosienia nie mają takiego jak my.
No tak, no.
I to jest, to jest też różnica, nie? Między naszymi, między ludźmi, no jakby każdy człowiek jest inny. I tu docieramy jeszcze do jednej rzeczy. Ada, miałyśmy taką rozmowę na temat tego, czy hirsutyzm jest zawsze pochodzenia hormonalnego, czy jest pochodzenia na przykład genetycznego.
Okej, no.
Nie? Pamiętasz tą naszą rozmowę?
Tak, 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 no.
I teraz ja bym to rozgraniczyła, a ty?
No ja też.
No bo jak, hirsutyzm jest zawsze zaburzeniem hormonalnym, czy nie zawsze jest zaburzeniem hormonalnym w kontekście tego, o czym teraz mówimy?
No zawsze. <laughs> Nawet jeżeli gdzieś tam wynika z kwestii genetycznych, że tam, że tak powiem, no to i tak mimo wszystko te hormony są zaburzone i stąd się tworzy ten hirsutyzm, nie?
Zawsze.
No to nie da się tak po prostu genetycznie go mieć, ale wszystko mieć w porządku.
Mhm.
No nie, no nie da się tak po prostu.
Okej. A na przykład właśnie w kontekście tych latynoskich kobiet. Czy to jest hirsutyzm, czy to jest po prostu dana, dana rasa na przykład, nie?
No to wydaje mi się, że bardziej dana rasa, nie?
No dobra, i teraz patrz, mamy kobietę, która do nas przychodzi i myśli, czy ma policystyczne jajniki, tylko dlatego, że ma hirsutyzm, a na przykład w obrazie U S G nie ma tych policystycznych jajników.
No. Mhm.
Ale miesiączka jest taka, powiedzmy, na skraju trzydzieści pięć trzydzieści sześć dni i wtedy jak ją potraktujemy?
Mhm.
Czy hirsutyzm, czy nie hirsutyzm? To, to jest bardzo trudne pytanie.
No bardzo, no.
No nie? Ciężko jest stwierdzić. I na przykład dziewczyna ma z natury ciemne owłosienie.
No.
No to ja bym się skłaniała, że jednak nie.
No ja chyba też, no.
No nie? Ciężka sprawa. Ale generalnie, jeżeli macie taki problem tego typu z owłosieniem, to zawsze warto jest zbadać hormony. Prawda? I tutaj najfajniej chyba zbadać jest D H T.
Tak.
Co jeszcze?
D H T, testosteron, S H G B, tam wszystkie, nie?
Testosteron. Mhm.
Prolaktynę też. No gdzieś tam panel hormonalny taki nawet podstawowy, nie? Myślę, że, że da jakiś fajny obraz temu.
Mhm. Ale nacisk na androgeny, tak?
No tak, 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 no.
Zdecydowanie tutaj. Mm, oczywiście, tak.
Androstendion tam, no, no.
Mm, no i też wykluczamy zespół Cushinga na przykład, też ta kwestia.
Mhm.
Mm, te wszystkie takie nadnerczowe problemy też mogą właśnie indukować jakieś nadmierne owłosienie.
Tak.
Więc a oczywiście to, to jest kwestia endokrynologiczna, więc tutaj jak najbardziej do endokrynologa wtedy trzeba uderzyć po specjalistyczną poradę.
Oczywiście.
Mm, no dobra. E, asortyment.
Z czego używałaś do zwalczania owłosienia? Bo mówimy teraz w kontekście o jak nie chcemy mieć tego hirsutyzmu. Na razie jeszcze nie mówimy, jak chcesz, jak, jak chcesz to owłosienie mieć, tylko w kontekście jak go nie chcesz mieć.
Tak. E, ja w sumie leciałam klasycznie, maszynka do golenia.
Mhm.
E, aczkolwiek te maszynki, no dobra, no to były maszynki jednorazowe, no ale kto używa tej maszynki tylko raz?
Musisz kilkakrotnie przejechać w jednym miejscu, aby to <laughs> zeskrobać.
Tak, tak, tak. No ale aczkolwiek, no jak gdzieś tam zawsze używałam maszynek, y, depilacja mnie bardzo bolała, więc w sumie no nie chciałam też na siłę gdzieś tam y, sprawiać sobie bólu, bo jednak no nie było to przyjemne.
Mhm.
Y, I powiem szczerze, że mi chyba w głębi duszy to nigdy jakoś tak nie przeszkadzało, żeby aż tak e, próbować się tego mocno pozbyć. To bardziej, mm, nie wiem, czułam się z tym źle, że to nie było normalne, ale z drugiej strony to miałam to gdzieś.
A czy to jest właśnie kwe-, no, czy to jest właśnie kwestia tego, że społeczeństwo napiętnuje ten problem, lansując gładkie ciało takie mm, no, niedojrzałe chyba też, nie?
To jest takie, no tak mi się wydaje. Mhm. Mhm.
Trochę. Czy, czy, czy to jest kwestia tego, że my, ma, my, my siebie postrzegamy w kontekście pewnych norm społecznych? I te, dla mnie to zawsze był problem. Od kiedy pamiętam, bo ja u siebie nadmierne owłosienie zauważyłam mając dziewięć lat.
O kurczę, no.
Więc no, to było już dosyć, dosyć dawno temu, lat dwadzieścia temu.
Mhm.
I no, ja pamiętam moje zdziwienie, kiedy patrzyłam na nogi innych dziewczynek w tym samym wieku i one nie miały tam ani włosa jednego i się zastanawiałam, kurde, co jest ze mną nie tak, co jest nie tak.
Mhm.
Jeszcze gdzieś tam słyszałam, o, wyglądasz jak małpeczka albo coś takiego.
No ja też słyszałam takie komentarze.
<laughs> To nie było fajne i to rodziło we mnie od razu taki dysonans, że no hej, no ale to tylko włosy. Mam ładne włosy na głowie, to i mam ładne włosy na nogach.
No dokładnie.
<laughs>
<laughs> Coś za coś, nie?
No, no bo ja osobiście nie narzekam, tak jakby.
No. Ja, ja też absolutnie nie.
Więc pytanie, pytanie, jak to normalizować, nie? Jeżeli, jeżeli mamy... Czy miałaś kiedykolwiek problem z tym, aby wyjść na przykład na plażę bez ogolonych nóg?
No jasne.
A masz do dzisiaj taki problem?
Yy, no trochę tak. W sumie czuję nadal, wiesz, yy, jakby nie mam czegoś takiego, że na przykład przy swoim partnerze e, muszę cały czas mieć wszystko gładko gdzieś tam ogolone, no jakby no nie czuję już takiej presji, aczkolwiek gdzieś tam jak e, na przykład wyszłabym ze znajomymi, no to czułabym się głupio, że, że mam na przykład te nogi gdzieś tam, nawet nie, że nie ogolone, ale że już by wypadało je ogolić.
Mhm.
E, I najlepsze jest to, że ja za każdym razem się sama łapię na tym, że się z tego tłumaczę, że nikt jakby nie zwraca uwagi, a wiesz, a ja na przykład siedzę i o kurczę, mam takie Jezu, no, no i jakby tak, i zawsze jak- jakby sama w ogóle zwracam na to uwagę, no i potem każdy już też na to zwraca uwagę, nie?
Ojej, znowu odrosty! <laughs> Drapie mnie!
I to jest tak, tak, tak,
I błędne koło. Czyli jednak to poczucie dyskomfortu się pojawia.
tak.
Jednak jest. Mhm. Mam podobnie.
Mam podobnie, ale gdzieś tam taki mój coming out był właśnie z takimi, no nie wiem, u mnie to szybko dosyć zajmuje, jak ja odrabiam te włosy, czyli ja ogolę i na kolejny dzień już nie czuć, że, że noga jest ogolona.
Mhm. Mhm. Tak, ja, ja też tak mam, no.
Więc jak miałam taki tygodniowy zarost i to pierwszy raz jak byłam w ciąży i chodziłam na aquaerobik ym, i gdzieś tam no już nie sięgałam <laughs> tą maszynką do nogi w zaawansowanej ciąży.
No.
Więc jak miałam tygodniowo, dwutygodniowy zarost, to naprawdę już był konkretny i wtedy zdałam sobie sprawę, że nikt na to nie patrzy, że nikt nawet na to nie zwrócił uwagi.
No tak.
A ja czułam takie cały czas lęk, że ktoś zauważy i zdałam sobie sprawę wtedy, jeju, jak bardzo mnie to nie powinno interesować.
Mhm. No, dokładnie.
I, i jedyne co, jak ktoś to zauważy, to będzie wzruszenie ramion, może ktoś uniesie brew, może ktoś stwierdzi, a no ja bym tak nie zrobiła. Ale wydaje mi się, zobacz, po ostatniej sytuacji w internecie z modą na brzydotę, tak, temat, temat teraz całkiem popularny, zauważ, jak duży był odzew społeczny dla, dla tego jej posta, dla, dla tego, co ona tam napisała, jak my się bardzo jako kobiety, jako społeczeństwo nie zgadzamy z takim traktowaniem.
No, o, no, tak. Mhm. No, dokładnie.
I wydaje mi się, że hirsutyzm też możemy pod to podciągnąć. No bo to jest, to jest jak najbardziej naturalne.
No, oczywiście, że tak.
Masz krzywy kręgosłup?
To, no tak.
Naturalne. Masz, yy, masz hirsutyzm? Naturalne. Nie wiem, używasz pompy insulinowej, ponieważ masz cukrzycę typu pierwszego? Normalne. Nikt się z tego śmiać nie będzie. No, no w teorii.
Oczywiście, że tak.
Ja myślę, że młodsze dziewczyny, które jeszcze nie są nauczone asertywności, mogą czuć się niekomfortowo w, gru- w grupie rówieś- rówieśniczej, która jeszcze nie jest taka mm, znormalizowana, gdzieś tam właśnie komentuje wygląd innych ludzi, rozpoznaje dopiero tożsamość, a jak już gdzieś tam mamy, mamy tą taką własną tożsamość zidentyfikowaną, też dużo łatwiej jest wtedy obronić się przed tym.
Mhm. Oj, tak, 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 tak.
I chyba przed samym sobą też się obronić, przed zarzutem, że nie zrobiłyśmy czegoś dla naszego piękna.
Tak.
O Ada, patrz, pada deszcz.
Ale to jest... e, No, to chyba jakiś znak.
Pada deszcz. To specjalnie dla Was nagrywamy ten podcast w deszczu.
<laughs> E, Generalnie to ja na przykład mm, kiedyś, nawet ostatnio o tym mówiłam na Instastory, że usłyszałam takie zdanie, które y, mogę powiedzieć zmieniło moje życie, bo y, usłyszałam y, od psychologa, że największym wrogiem y, s- jakby swoim jestem ja. I, i najbardziej w życiu y, osobą, która mnie nienawidzi, jestem ja. I to naprawdę mm, to się wydaje takie może błahe, ale ja nie zdawałam sobie z tego sprawy i dopiero jak zaczęłam sobie właśnie analizować takie głupie sytuacje jak to, nie, że siedzę, wiesz, wiem, że mam nieogolone nogi, jakby każdy ma to w dupie, a, a ja gdzieś tam sama siedzę i o, wiecie, no, no powinnam już go, o nawet teraz.
Mhm.
<laughs>
Pokaż, pokaż.
No zobacz.
O nie, no proszę cię.
O nie, no ale zobacz, jak dotkniesz to... <laughs> No ale wiesz, jakby no każdy ma to gdzieś, no a ja zawsze zwracałam na to uwagę, y, czy też wstydziłam się chodzić na przykład e, w niektórych ubraniach, bo wydawało mi się, że e, ubrania, e, że to my jakby przynależymy do ubrań, a nie one do nas.
Wszystko widać. Mhm.
E, I jakby, nie wiem, że to ubrania mają się czuć dobrze na mnie, a nie ja dobrze w nich, nie? I jakby szłam przez miasto i miałam to w głowie, że o Jezu, pewnie, pewnie oni idą i mówią, ale ona ma celulit, e, dlaczego ona się tak ubrała.
Mhm.
A jakby i nieraz widziałam kobiety, które były tak pewne siebie i często też były większe i były ubrane tak, jak ja zawsze bym chciała i one wyglądały po prostu zajebiście.
No właśnie, no właśnie, to jest tylko w naszej głowie, jak my to widzimy, jak my się z tym czujemy.
No
Więc tutaj mocno zachęcamy do tego, abyście gdzieś tam też miały swoje coming outy. Czy to będzie nieogolenie się raz na tydzień, czy nieogolenie się przez tydzień. Nie wiem jak z włosami pod pachami. Ja myślę, że też to potrzebujemy trochę znormalizować. Jak ogląda się stare filmy polskie, to każda kobieta tam miała owłosienie.
tak, tak.
Każde. I jak sobie na to popatrzysz, ja w ogóle nie widzę, żeby to było coś nienormalnego.
Nie, absolutnie.
To, to jest moim zdaniem nawet ładne, estetyczne, nie, nie widzę w tym niczego złego. I kiedyś to był standard. Co się z nami stało przez te kilkanaście lat?
Mhm.
Skąd, skąd się to wzięło?
Wiesz co, ja pamiętam, e, jak ja byłam jeszcze tak w miarę nastolatką i gdzieś tam e, pojawiały się, wiesz, takie filmy na YouTubie i one zawsze, był taki wysyp takich filmów właśnie, jak e, idealnie się ogolić, e, jak mieć super gładkie nogi.
Mhm. Ojej, nie, nie znam tych filmów.
Tak, i wiesz, i ja to oglądałam i tam były jakieś porady typu, że wiesz, golisz maszynką raz, potem robisz peeling taki ostry, golisz jeszcze raz i znowu ten peeling, tak żeby po prostu już każdego włosa, wiesz, się pozbyć. No i ja tak robiłam i później, wiesz, czerwone kropy na nogach, człowiek siedzi i się drapie, no bo jak sobie na skórek tak, wiesz, zjedziesz, no to jakby to miało inaczej y, wyglądać i jakby, no w sumie po co?
Mhm.
Że mi się to chciało w ogóle robić, to...
Tak, jest jeszcze... Właśnie, właśnie, też przed każdym wyjściem.
<laughs>
Czy jak ten zarost miał na przykład dwa dni, to mężczyźni, którzy, może któryś facet nas będzie oglądał, albo kobie, ale wy kobietki z P C O S wiecie, <laughs> że jeżeli mamy dwudniowy zarost, jest taki naprawdę twardy, na delikatnej skórze i jeszcze ten dwudniowy zarost sobie ogolicie, to jest gehenna.
Mój tata i mój Tomek. <laughs>
To jest gehenna, bo y, wszystkie, jak masz jeszcze delikatną skórę, to po prostu tutaj są same krostki, podrażnienia, to się robi czerwone.
Tak.
Ja miałam nawet wybroczyny, ja się nienawidzi, nienawidziłam i nienawidzę golić.
Ja też nie.
Więc tak, mamy obgadane golenie, jest to trudne, chociaż najtańsze rozwiązanie i też najbardziej czasochłonne, jakby nie patrzeć.
No, dokładnie.
Co mamy dalej w, w arsenale? Depilacja laserowa. No ja korzystałam, u mnie jeżeli nie było do tego jakiejkolwiek hormonalnej terapii bądź trzymania insuliny w ryzach, dla mnie to się nie sprawdzało, czyli...
Mhm. E, no ja powiem Ci szczerze, nie chodziłam do salonu, ale miałam mm, taką maszynkę do depilacji laserowej, bo kiedyś e, no, od mamy pożyczyłam i szczerze też żadnych rezultatów nie widziałam.
Mhm.
No jednak gdzieś tam, e, jeszcze jak ja to robiłam, to wiesz, ja nie wiedziałam jakby, co jest powodem e, mojego owłosienia, nie?
Mhm.
Więc też, e, no tak jak mówisz, nie? No gdzieś tam te hormony były puszczone same sobie, no to pewnie też dlatego to nie zadziałało, nie?
Tak. Czyli w tym kontekście chyba najlepiej byłoby podjąć tę jakąś hormonalną terapię albo terapię antyandrogenową i do tego wtedy dorzucić albo kosmety, takie wizyty już profesjonalne w salonie y, urody kosmetycznym, albo faktycznie jakąś taką domową epilację.
Mhm. Mhm. Tak, no.
To wtedy ma, ma, ma to sens. Natomiast jeżeli będziemy, nie możemy się spodziewać efektów, jeżeli tych hormonów nie będziemy mieć wyciszonych, bo one po prostu dominują nad mieszkami włosowymi i my nie będziemy w stanie tego wyciszyć, nie jesteśmy w stanie zmusić swoim, swoją głową naszych włosów, ej słuchajcie, nie macie rosnąć.
No jasne. Afirmacje i medytacje.
<laughs> Moje włosy dzisiaj nie rosną.
<laughs> Tak. Dziękuję za to, że nie mam już hirsutyzmu.
Niestety to się nie sprawdza. Faktem jest natomiast, że z każdym rokiem powyżej dwudziestego siódmego roku życia nasz testosteron spada o około jeden procent.
No i git. <laughs>
Czyli no ja już obniżyłam swój testosteron o jakieś dwa do trzy procent, Ada jeszcze ma chwilę do tego, ale kobiety po trzydziestce, czterdziestce widzą też, że ten hirsutyzm się będzie zmniejszał.
No jeszcze tak. Mhm.
Czy warto czekać? Odpowiedzcie sobie same. Ja myślę, że jeżeli źle, źle się czujesz w swoim ciele, nieważne czy to jest spowodowane brakiem akceptacji społecznej, czy tym, że po prostu lubisz mieć gładkie nogi, bo lubisz i koniec, i my tego nie oceniamy absolutnie, no to y, trzeba tak dobrać jedną i drugą terapię, aby to, to miało sens, żebyśmy się potem nie dziwiły, że nie ma efektów albo one są bardzo krótkotrwałe, bo to...
Nie, no jasne. No. No zawsze z- zaczynamy u źródła, nie? No jakby no, no nie zaczynamy e, leczyć na zewnątrz, tylko najpierw zaczynamy od wewnątrz, a później już gdzieś tam pomocowo wspomagamy się właśnie jakimiś tam zabiegami i tak dalej, ale ja bym na to nie liczyła jako e, leczenie, nie?
Mhm. Tak jest.
No, tylko po prostu gdzieś tam y, alternatywa, jakaś pomoc, no ale no nie liczyłabym też na to w stu procentach.
Tak jest. Mhm.
Przede wszystkim trzeba zająć się e, sobą od wewnątrz. Nie chodzi nam oczywiście tutaj, wiesz, o y, jakąś tam farmakoterapię nawet, no bo przede wszystkim gdzieś tam ta dieta, żeby się zmieniła, żeby była odpowiednia.
Tak, ten styl życia też, jeżeli mamy na przykład to P C O S, w którym insulina gra pierwsze skrzypce, no to obniżenie insuliny też, też może wpłynąć na to, że to owłosienie się zmniejszy.
Tak.
<clears throat> Okej, mamy jeszcze kilka metod, yy, czyli na przykład najbardziej mo-, nieznienawidzona przeze mnie metoda to jest usuwanie metodą, e, woskowej depilacji.
Oczywiście. Ojej, no.
Dla mnie chodziłam długo jako nastolatka na takie depilacje. Myślał, tak, myślałam, że one mi starczą na wyjazdy, nie?
Naprawdę?
Ale no w perspektywie tak, tak naprawdę wyglądało to tak, że jeżeli ta depilacja była źle przeprowadzona albo w nieodpowiedniej fazie wzrostu włosa, to one mi się łamały i po czym po trzech dniach na przykład miałam pasek gładki i pasek był jeden, no jakby nie, nie gładki, nie?
A, okej, okej. No, okej.
<laughs> Z połamanymi włosami. To też technika, to było, mówię, no ileś tam Lat temu, już piętnaście, no to też inne, inne techniki były stosowane wtedy. Co, co jest jeszcze z takich depilacji? Depilacja pianką, rozpuszczanie tych włosów przy pomocy pianki, kremy do depilacji.
Tak, tak, to są te kremy takie, nie? One śmierdzą strasznie. <laughs> To tylko pamiętam po nich.
I na moje włosy na przykład y, nie każdy łapał.
Mi też nie.
I to też jest ciekawe, no bo jeżeli masz takie lekkie owłosienie, no to może jeszcze da radę, ale jak na przykład masz takie naprawdę hardkorowe, no to to może się nie sprawdzić.
No. To, to jest fakt. No ja, ja też próbowałam z tym, e, ale właśnie no, śmierdziało mi to w sumie i potem i tak musiałam golić maszynką, więc tylko podwójna robota tak naprawdę, także no nie polecam.
Dokładnie.
<laughs>
Jeszcze jest pewnie milion innych e, em, metod na usuwanie owłosienia.
Mhm.
Na pewno je znacie i na pewno stosowałyście. Jakby co, to dajcie nam znać, jak one wyglądały i jak się sprawdzały też u Was. Em, I teraz pytanie takie podsumowują-, pods-, które podsumowałoby naszą rozmowę. I co, myślisz, że warto z tym walczyć, czy nie warto?
Ja bym powiedziała, może to zależy, mm, aczkolwiek ja bym to po prostu znormalizowała właśnie tak, jak rozmawiałyśmy i, i po prostu na zasadzie, jeżeli chcesz i ci to przeszkadza, no to możesz gdzieś tam e, oczywiście próbować to zwalczyć.
Mhm. Mhm. Bez nacisków, bo...
Bez nacisków. O to właśnie mi chodzi, nie? No to, to jakby chcę powiedzieć, że tak, tak.
Mhm. Bez, inaczej, bez swojego nacisku, bo jest jeszcze nacisk na przykład jak presja społeczeństwa, e, swoja presja wewnętrzna, a na przykład też presja partnera.
Mhm.
Na przykład, nie wiem, odmawianie współżycia, ponieważ nie masz, y, ogolonej jakiejś części ciała.
No to też, też, no. Mhm.
To się zdarza, tak? To się zdarza.
No, na przykład miejsca intymne też, e, jakby no, to nadmierne owłosienie jest wszędzie, to się objawia wszędzie i ja ci powiem szczerze, że, że nie jest to dla mnie jakiś temat tabu, aczkolwiek e, no, depilacja miejsc intymnych to dla mnie jest po prostu masakra.
No tak.
W sensie ja potem e, chodzę, jakbym no miała jakiś, nie wiem, swąd po prostu, <laughs> nie no dosłownie, no, po, nienawidzę tego, po prostu tego nienawidzę, bo tak, to jest akurat y, dla mnie najgorsze i dla wielu gdzieś tam, no to jest temat taki może nie bardzo, ale
No kwestia odrastania tych włosów to też jest trudny temat. Ale zobacz, kwestia jeszcze tak, doboru maszynki do miejsc intymnych, no nie, ale jeszcze ym, technika golenia miejsc intymnych.
tak, tak, no.
Wszystkiego. To jest y, wyższa szkoła jazdy, <laughs> muszę powiedzieć.
Mhm.
A też epilacja na przykład mm, tych miejsc, y, no może być bolesna. Nie? Czy nieważne, czy to jest depilacja laserowa, y, czy to jest wosk.
Jasne.
Wosk to już w ogóle w tamtych miejscach to jest y, hardcore. Więc no to nie jest przyjemne. To jest pytanie, jak wiele jesteśmy w stanie wytrzymać, dlatego żeby ładnie podobać, czy, czy żeby się komuś podobać. Czy, czy nam to jest faktycznie potrzebne.
No jasne.
I jeszcze jedna rzecz w kontekście depilacji miejsc intymnych. Nie wiem, czy wiecie, Ale najwięcej zakażeń bakteryjnych i infekcji intymnych pochwy jest spowodowanych właśnie, jeżeli nie mamy ochrony miejsc intymnych przez włosy, bo one chronią nasze narządy rodne przed różnymi drobnoustrojami, więc bardzo często zdarza się, że takie golenie się w tamtych okolicach po prostu sprawia, że mamy problemy z częstymi zakażeniami.
Tak. Mhm.
Więc tutaj, jeżeli chorujesz na częste zakażenia pochwy, masz z tym problem, stosowałaś wiele preparatów, no to na pewno jakieś osłonowo, osłonowe, na przykład bakterie kwasu mlekowego albo, albo na przykład globulki z kwasem mlekowym, no i właśnie zastanowić się, czy to czasem nie jest spowodowane siedzeniem w ciepłej saunie w stroju kąpielowym bez właśnie owłosienia łonowego.
Jasne. Mhm.
To też jest ta kwestia.
Okej, no. No, nasze ciało jest bardzo, bardzo mądrze zbudowane.
Mo- mądrze zbudowane, tak.
Wszy- wszystko jest po coś, jakby te włosy też y, tam rosną z jakiegoś powodu y, i, i to jakby tylko społeczeństwo sobie to wymyśliło, że trzeba to usunąć. Y, jakby ja uważam, że jeżeli ktoś y, jest okej sam ze sobą, bo to nie jest ważne, czy twój partner jest z tym okej, czy, czy ludzie są z tym okej, to najważniejsze, żebyś ty się czuła z tym okej.
Tak jest, tak. Zdecydowanie.
I po prostu odpowiedź na pytanie golić czy nie golić, jak chcesz.
Jak chcesz, dokładnie jak chcesz. Jak chcesz, nikt ci nie powinien mówić, co masz robić. A myślę, że jesteśmy teraz w takim punkcie zwrotnym i sytuacje z ostatniego tygodnia z modą na brzydotę pokazały nam, że my się po prostu z tym nie zgadzamy.
Mhm. Dokładnie. Pamiętajcie, że tak jak ja mówiłam ostatnio, e, na przykład moje brwi, e, no a kiedyś...
Mhm. To są piękne, naprawdę. Ada ma śliczne brwi.
<laughs> Dziękuję.
To są włosy, przypominam, że to są włosy.
Tak, e, i kiedyś, wiesz, było coś takiego jak Ask F M czy coś takiego i dostałam tam właśnie anonimowe pytanie, e, kiedy, e, kiedy wydepiluję w końcu te krzaczaste brwi, czy coś takiego.
<laughs>
I wiesz, i ja powiem ci tak, że ja zawsze patrzyłam na te brwi i one mi nie przeszkadzały i nagle się pojawił ten kompleks, nie? No bo ktoś mi to wytknął i ja jakby spojrzałam w lustro i mówię, o Jezu, no faktycznie mam takie brwi, nie? No to zaczęłam, wiesz, gdzieś tam na, na gąsienicę sobie wyrywać i tak dalej, nie? No a teraz, wiesz, każdy chodzi i mówi, Boże, jakie ty masz piękne brwi, bo jest taka moda i to o to chodzi. Teraz jest tak,
I jest moda na naturalne, naturalne brwi, tak?
tak.
No właśnie. No a kiedyś, pamiętasz, dziesięć lat temu jeszcze była moda na takie bardzo, może nawet więcej, od szklanki też, ale była moda na takie po prostu wręcz cieniutkie, takie jak miały kobiety w latach dwudziestych, takie wiesz, tylko, tylko kreseczki.
Od szklanki. Tak, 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 no,
No a teraz jest moda im bardziej naturalne, delikatnie tylko gdzieś tam podkreślone e, pomadą do brwi, czy gdzieś tam delikatnie wyskubane, no i to jest, to jest wszystko.
tak, dokładnie,
Więc tutaj zobaczcie, nawet jak na przestrzeni ostatnich iluś lat to się pozmieniało.
no jasne.
Może kiedyś dojdziemy do takiego momentu, a już są aktywistki, które przecież walczą z tym, pokazując swoje nogi z zarostem.
Mhm.
Nie musisz być jak one, ale możesz to normalizować. Niech pierwsza rzuci kamień, która nie zapuściła dywanu na zimę.
Czekaj, poszukam. <laughs> Nie ma.
<laughs> Nie ma takiej osoby. A na przykład wyobrażacie sobie taką, już teraz wymyślam totalnie absurdalne rzeczy, wyobrażacie sobie coś takiego e, <clears throat> na pomiary naj, najdłuższych włosów na nogach u kobiet. Takie jak, jaki, no, jaki rekord Guinnessa, czy jest coś takiego?
Ciekawe, jak jest rekord Guinnessa, nie? Na pewno, na pewno, nawet...
Na pewno. Piwo. <laughs>
<laughs> No nie. Jest na pewno rekord Guinnessa w y, najdłuższych paznokciach, bo kiedyś widziałam w książce.
Mhm. A wiesz, w sumie i paznokcie, i włosy to wytwór skóry.
No właśnie.
Może jest, może, a może musimy, albo wy musicie ustanowić tam nowy rekord.
No. Ja bym była za tym.
<laughs> Czemu nie w sumie?
No.
No. Więc myślę, że tak. Normalizujemy. Nie... Czego nie robimy, Ada?
Nie demonizujemy ogólnie.
Nie demonizujemy, nie dyskryminujemy włosów na nogach, włosów pod pachami, włosów na brzuchu, dookoła sutków, pod nosem, na karku, na plecach, na ramionach, na paluszkach u stóp.
No. Na twarzy.
Nie demonizujemy tego. I jeżeli tobie to przeszkadza, to coś z tym robisz, jeżeli nie, to zastanów się, czy jest sens siebie katować i kochaj siebie.
Właśnie, kochaj siebie i nie bądź swoim największym krytykiem, bo e, tak naprawdę ludzie mają nas gdzieś, a tylko my...
Tylko my widzimy te rzeczy.
Tak.
No.
To, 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 to tak nie działa, że, że ludzie...
<laughs>
My też teraz tutaj e, siedzimy sobie na łonie natury, ludzie są wokół. W sumie normalnie bym się tego wstydziła, ale ci ludzie mają nas po prostu w dupie.
Tak jest.
No.
Więc trzeba, tak trzeba po prostu siebie kochać i nie zwracać uwagi na inne rzeczy.
Tak jest zawsze.
A włosy jak są, tak są. Tylko patrz na to, jak, jak masz ochotę i co masz z nimi ochotę zrobić.
E, no i otaczajmy się też ludźmi, którzy akceptują nas przede wszystkim e, takie, jakie jesteśmy. Bo jakby nie ma sensu tracić czasu na osoby, które chcą nas zmienić, bo to jest tylko i wyłącznie ich postrzeganie i jakaś tam ich opinia, a nie twoja. Więc prędzej czy później i tak będziesz tego żałować, więc zostań sobą, kochaj się.
Tak jest. Dziękujemy za obecność na naszych policystycznych rozmowach numer dwa.
Tak, tak.
Wracamy do Was za jakiś czas z kolejnymi policystycznymi rozmowami. Dzięki Ci, Ada.
Dziękuję, Zuzia.
Piąteczka.
A, <laughs> żółwika chciała.
<laughs> Na razie, do zobaczenia.
Pa.